Polacy jedzą coraz więcej ryb, ale to wciąż mniej niż mieszkańcy Azji i niektórych krajów Europy. Ryby bogate są w cenne kwasy omega-3, nadal jednak są spożywane okazjonalnie. Rybacy z Wolina i Trzebieży chcą to zmienić. 10 czerwca w Trzebieży odbyła się impreza pod nazwą Wolin z rybą na talerzu. Na terenie kompleksu rekreacyjno-plażowego powstało rybne miasteczko z atrakcjami kulinarnymi i edukacyjnymi.
To jest jedna z imprez cyklu dużego projektu, który dzieje się już od paru lat, Wolin z rybą na talerzu. Tak naprawdę nie reklamujemy tu miasta Wolin, bardziej reklamujemy tą rybę, która jest na talerzu i na niej nam najbardziej zależy, bo projekt dotyczy tego, że chcemy namówić Polaków, żeby jeść więcej ryb, to po pierwsze, po drugie, żeby jeść ryby te zalewowe. Jesteśmy przyzwyczajeni, że częściej jemy, nie wiem, łososia, hodowlanego pstrąga, a chodzi o ryby zalewowe, okoń, leszcz, lin.
Cykl festynów Wolin z rybą na talerzu od kilku lat gości w różnych miejscowościach Pomorza Zachodniego, aby w ciekawy i nowoczesny sposób przybliżać odbiorcom fascynujący świat ryb poławianych w polskich wodach.
Wolin z rybą na talerzu ogólnie trwa 5 lat, jest nasza to czwarta edycja, przez pandemię mieliśmy rok przerwy. Odbywa się naprawdę już, nie wiem, czy wszystkie miejscowości spamiętam. Wiem na pewno, że byliśmy już raz w Trzebieży, ale Trzebież to było chyba 2 czy 3 lata temu, przyjęła nas deszczem. Niestety deszcz padał 6 czy 8 godzin i dlatego przez to, że mamy tu też nasze zaprzyjaźnione stowarzyszenie Trzebieska Grupa Rybacka z Pawłem Kuźmickim na czele, prezesem. Współpracujemy razem. Musieliśmy przyjechać drugi raz i tak kombinowaliśmy, kombinowaliśmy. Pogoda jest piękna, trafiliśmy w dziesiątkę.
Podczas festynu można było wziąć udział w quizie, wykazać się znajomością ryb i otrzymać pamiątkowy gadżet. Można było także obejrzeć programy edukacyjne, skorzystać z porad dietetyka oraz sprawdzić skład ciała pod względem zawartości wody, tłuszczu i masy mięśniowej. Dużym zainteresowaniem cieszył się punkt degustacyjny, w którym od ręki i bezpłatnie można było skosztować rybnych wyrobów.
Dzisiaj w Trzebieży serwujemy dla Państwa różne rodzaje śledzia. Mniej więcej mamy śledzia a la łososia, śledzia a la węgorz, mamy śledzia w orzechach, mamy śledzia w kaparach i w chili. Także mamy też dania na ciepło, takie jak ravioli z dorszem i skórką cytryny lub zupę rybną i bułeczkę ze śledziem, która jest naszym najlepszym towarem, bo schodzi dosłownie w chwilę.
Organizatorzy przygotowali także strefę zabaw dla dzieci. O wyznaczonych godzinach odbywały się pokazy live cookingu, podczas których szefowie kuchni dzielili się przepisami na dania z ryb. W tym samym czasie na oczach widzów przygotowywali wartościowe potrawy, których następnie można było skosztować.
Na scenie głównej pokaz kulinarny zaprezentował Joseph Selecco, znany polskiej widowni z porannych programów kulinarnych oraz juror pierwszej i drugiej edycji polskiego wydania Top Chef.
Wystarczy, że te awokado nową schowasz w taki papier ekologiczny i do tego dajesz trochę banana. <laughs>
Na scenie wystąpiły także zespoły. Organizatorem imprezy byli Wolińskie Stowarzyszenie Rybaków, Agencja Reklamowa Bono oraz For Event. Projekt powstał, by promować spożywanie ryb zalewowych oraz pokazać pracę rybaków.